Witam Was bardzo serdecznie na kanale Old Bike Restorations. W ostatnim, mam nadzieję, odcinku e, cyklu, w którym buduję rower typu singlespeed o wyglądzie ostrego koła, e, inaczej e, też nazwany projektem Torpeda. Słuchajcie, to jest chyba mój najdłuższy, najdłużej realizowany projekt. Sprawdziłem przed chwilką pierwszy filmik e, otwierający cykl o tym projekcie wrzuciłem na YouTube'a rok temu. Także troszkę czasu upłynęło, no, z różnych względów. Nie będę już tutaj Wam opowiadał. Natomiast no, już jesteśmy na finiszu. Widzicie teraz tą ramę Rometa Passata, która już jest przygotowana właściwie do składania. Całego procesu przygotowania ramy nie filmowałem, ponieważ robiłem to jakimiś tam zrywami, skokami. Czasami naprawdę miałem na to piętnaście minut, więc zanim bym ustawił ten cały statyw, to nie było na to czasu. Co ja z tą ramą zrobiłem? No to tak, słuchajcie, obciąłem wszystkie te niepotrzebne elementy, o których mówiłem, te uchwyty na pompkę i tak dalej. Zainstalowałem tą tuleję. Tutaj o właśnie odkleję, odkleję zabezpieczenie. Zobaczcie, jest gwint. Nie wiem, czy to widać. O tak, widać, jest gwint, czyli mufa suportu jest przystosowana już do zamontowania suportu na kwadrat. No i co? No i polakierowałem. Słuchajcie, z efektu lakierowania jestem średnio zadowolony. Wydawało mi się, że robię wszystko zgodnie ze szkołą, to znaczy najpierw usunąłem staro, starą powłokę lakierniczą przy pomocy takiego preparatu specjalnego. Następnie no, dokładnie umyłem, poczekałem aż wyschnie. Nałożyłem podkład, chyba dwie albo trzy warstwy. Poczekałem aż ten podkład przeschnie. Lekko go przeszlifowałem, nie papierem ściernym, tylko wełną stalową. Nie wiem, może to był mój błąd. Następnie położyłem lakier czarny połysk, połysk. I nawet nieźle mi to wyszło. A na koniec ten klar dwuskładnikowy z utwardzaczem. No i tutaj nie wiem, co źle zrobiłem, ale wyszedł taki efekt skórki pomarańczowej. Nie wiem, czy to będzie widać, spróbuję Wam pokazać. Widać, jak się, jak się światło na tej ramie załamuje. O, poczekajcie. Niech to się wyostrzy. O, teraz widać. Widzicie, jak się światło na tej ramie odbija? To są takie Takie nierówności. Taka właśnie skórka pomarańczowa. No nie wiem, co zrobiłem nie tak, ale lakierowanie to zdecydowanie nie jest moja, to nie jest moja domena, to nie jest mój konik. I chyba następną ramę oddam do profesjonalnego lakierowania w lakierni proszkowej. Tym bardziej, że mam wrażenie, że pomimo utwardzacza, no to ta powłoka nie jest tak trwała, jakbym sobie, jakbym sobie tego życzył. Lakier proszkowy jest dużo trwalszy. Oczywiście taniej wychodzi samodzielne lakierowanie, no ale coś za coś. Jest to czasochłonne, pracochłonne i efekt nie do końca jest zadowalający. A tutaj płacę dwieście pięćdziesiąt złotych i mam ramę stalową wypiaskowaną, polakierowaną i naprawdę jest to bardzo trwała powłoka lakiernicza. Dobra, ale dosyć ględzenia. Tutaj mi się jeszcze, słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, e, jeszcze w czasie lakierowania stojak mi się przewrócił, więc ja łapałem. E, nie do końca potem to wyprowadziłem. No tak to wygląda. E, ale dobrze, słuchajcie, rama jest polakierowana, przygotowana, czarna, błyszcząca. Przystąpmy do składania, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i słuchajcie, okazało się, że stery są za wąskie i musiałem je troszkę pogrubować, żeby w ogóle je tutaj wcisnąć. Może troszkę za bardzo je teraz pogrubowałem, ale nie szkodzi. Zaraz sobie praską pomożemy. Słuchajcie, chciałem w ogóle w tym filmie zmienić trochę konwencję, bo mam wrażenie, że ciągle Wam opowiadam o tym samym, no bo co tu dużo ukrywać, przy składaniu roweru pewne czynności są powtarzalne. Stery zawsze się wciska w ten sam sposób i jak już widziało się to pięć albo dziesięć razy, to jest już to nuda. Więc może Wam opowiem o tym, dlaczego w ogóle mnie zainspirował. Skąd pomysł, żeby zbudować taki właśnie rower, czyli rower, no prawie ostre koło, no bo to nie będzie ostre koło, ale będzie wyglądało jak ostre koło, będzie minimalistyczny w swojej formie, nie będzie żadnych linek, żadnych pancerzy, żadnych hamulców. Będą tylko koła, pedały, siodełko, czyli wszystko to, co w rowerze niezbędne. A wszystkie zbędne rzeczy, rower będzie pozbawiony tych wszystkich rzeczy. No to posłuchajcie. Jakiś czas temu y, kupiłem książkę Ostre koło Globalna Kultura y, i słuchajcie, po przeczytaniu jej właściwie dotarło do mnie, że y, Rower swoje początki znajduje właśnie w ostrym kole. To znaczy, na początku każdy rower miał ostre koło, nawet te takie welocypedy, pewnie kojarzycie te takie z wielkim kołem z przodu, co się siedziało na nich strasznie wysoko, zwane ze względu na to, że były stalowe i strasznie niewygodnie się na nich jechało, bo były mega sztywne, potrząsaczami kości. One też miały napęd bezpośredni, tylko że to było inaczej zrealizowane. Korby z pedałami były jakby na stałe przymocowane do tego koła, dlatego to koło było coraz większe, bo jeden obrót korbą równał się jedno, jednemu obrotowi koła, więc jak chciałeś jechać szybciej, to musiałeś albo szybciej pedałować, albo mieć większe koło. Jak chciałeś jechać bardzo szybko, to musiałeś pedałować szybko i mieć duże koło. I dlatego to koło napędowe stawało się coraz większe, żeby umożliwić uzyskanie satysfakcjonującej prędkości. Ale i tak, nawet jak miałeś długie nogi, duże koło i szybko.
Ja jeszcze powiem, pewnie się zastanawiacie, co ja teraz robię, czemu ja to skręcam, mimo że rura sterowa jest wyraźnie za długa. Ano skręcam to po to, żeby wiedzieć, ile tą rurę sterową przyciąć. Dobra.
Wracając do opowieści. Nie dało się na takim welocypedzie jechać szybciej niż trzydzieści dwa kilometry na godzinę, nawet jak miałeś długie nogi, duże koło. I słuchajcie, w okolicach tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku pan Lawson z Brighton w, w hrabstwie Sussex opatentował pierwszy rower z napędem łańcuchowym, co de facto przekłada się na to, że wynalazł łańcuch. A łańcuch rowerowy jest niezwykłym wynalazkiem. Słuchajcie, według Mike'a Burrowsa, znanego projektanta rowerów, dobrze naoliwiony łańcuch wykazuje skuteczność rzędu dziewięćdziesiąt osiem procent w przekazywaniu energii z nóg rowerzysty na koło. To znaczy, że dziewięćdziesiąt osiem procent siły, którą wkładamy w pedałowanie, bezpośrednio przenosi się na energię poruszania się. Ten element sprawił, yy, słuchajcie, że rower się stał tak naprawdę dostępny dla każdego normalnego człowieka. No bo umówmy się, wcześniej jazda na tym welocypedzie to był raczej sport ekstremalny, tylko dla odważnych. A tutaj każdy mógł wsiąść na rower, który był niski. I można powiedzieć, że właściwie wtedy wynaleziono rower. A rower jest przez wielu określany mianem najważniejszego wynalazku ludzkości. A ostre koło to rower właściwie sprowadzony do podstaw, do elementarnego, najczystszego wyrażenia wariacji na temat ramy.
Rura już przycięta, jak widzicie.
Nie ma tam żadnego zbędnego elementu, tylko podzespoły potrzebne do jazdy.
I jak wiadomo, jak człowiek wymyśli coś, na czym się można poruszać, to pierwsze co robi, to zaczyna się na tym ścigać. Więc pierwsze zawody rowerowe, kolarskie, to były zawody na torze, które zresztą przetrwały do dzisiaj. I do dzisiaj na torze kolarze ścigają się właśnie na rowerach wyposażonych w ostre koło. Słuchajcie, w tych rowerach torowych, które mają kosmiczne kształty, są turbolekkie, tam nie ma właściwie nic. Są pedały, kierownica, rama, koła. Nie ma nawet hamulców, bo ktoś kiedyś słusznie uznał, że na torze hamulce nie są nikomu do niczego potrzebne, tam nie ma gwałtownych przeszkód, a kolarze zatrzymują się po prostu przestając pedałować. W ostrym kole, yy, właściwie źle powiedziałem, nie da się przestać pedałować. W ostrym kole nie da się przestać pedałować, bo w związku z tym, że korba jest na sztywno łańcuchem połączona z tylną zębatką, to tak długo jak kręci się tylne koło, tak długo kręcą się pedały, a wraz z nimi my musimy pedałować. I pomimo, że wolnobieg, czyli właśnie mechanizm, który, dzięki któremu możemy jechać na rowerze nie pedałując, tylne koło się kręci, korba się nie kręci, został wynaleziony chwilę później, jakieś piętnaście lat później po wynalezieniu roweru, to wiele osób, wielu konserwatystów przez wiele, wiele lat, niektórzy do dzisiaj, uznawało tylko ostre koło. I przykładem takiego człowieka był pomysłodawca Tour de France, który właśnie był, najpierw był kolarzem torowym, potem był dziennikarzem, to on wymyślił Tour de France, pan się nazywał, nie wiem czy dobrze czytam, Desgrange, i on też narzucił zasady. I on powiedział, że jeżeli chcesz brać udział w wyścigu Tour de France, gdzie można było wygrać kupę hajcu, to masz jechać na ostrym kole. I w związku z tym w pierwszych latach Tour de France wszyscy zawodnicy ścigali się na ostrych kołach. Prymitywne przerzutki były wtedy już dostępne, ale kolarze preferowali prostotę i niezawodność. Według historyków kolarstwa używali niektórzy z nich znanych do dzisiaj piast flip-flop, czyli takich piast, które były z dwóch stron wyposażone w zębatki różnej wielkości. I to im dawało dwa przełożenia. Normalnie jechali na przełożeniu twardszym, szybszym, a przed podjazdami szybciutko zmieniali koło, przekręcali koło na drugą stronę tylne, zakładali łańcuch na tą większą zębatkę i dzięki temu mogli podjeżdżać. Henri Desgrange z żalem zezwolił na używanie wolnobiegów dopiero w tysiąc dziewięćset siódmym roku, mimo że był to wynalazek znany już co najmniej od trzydziestu lat, ale kategorycznie sprzeciwił się przerzutkom. I tutaj słynna jest taka jego wypowiedź, zacytuję.
Przyklaskuję tej próbie, ale nadal uważam, że zmienne przełożenia są dla ludzi powyżej czterdziestego piątego roku życia. Czy nie lepiej triumfować siłą mięśni niż dzięki fortelowi przerzutki? Panowie, stajemy się słabi. Proszę was, przyjaciele, przyznajmy, że próba ta była ciekawym pokazem naszych dziadków. Dla naszych dziadków. Jak dla mnie, dajcie mi ostre koło. Słuchajcie, no po prostu wypowiedź jakby wyjęta prosto z ust dzisiejszych przeciwników e, rowerów elektrycznych, którzy uważają, że to są rowery dla osób starszych, zniedołężniałych, kalekich, a zdrowy facet powinien jeździć na normalnym rowerze. No to według Desgrange'a sprzed stu lat nie tylko na normalnym rowerze, ale powinien jeździć tylko i wyłącznie na ostrym kole. Słuchajcie, Desgrange dodatkowo uważał, taki miał pomysł, że Tour de France, jego dziecko, to miał być taki wyścig, który jest tak totalnie trudny, że tylko jeden zawodnik jest w stanie go ukończyć, stając się zwycięzcą. Na przykład w tysiąc dziewięćset trzecim roku pierwszy etap wiódł z przedmieść Paryża do Lyonu, czterysta sześćdziesiąt siedem kilometrów. Stamtąd kolarze wystartowali o drugiej trzydzieści w nocy, żeby dojechać do Marsylii, oddalonej o kolejne trzysta siedemdziesiąt kilometrów. Najkrótszy etap z Tuluzy do Bordeaux liczył jedynie dwieście siedemdziesiąt kilometrów. Pierwszy Tour de France wygrał Maurice Garin, który po sześciu gigantycznych etapach przekroczył linię mety, przejechawszy, przypominam, na ostrym kole dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem kilometrów w dziewięćdziesiąt cztery i pół godziny. W kolejnym Tour de France Garin został zdyskwalifikowany i pozbawiony pierwszego miejsca za korzystanie z pociągu. No, trudno mu się dziwić. Dla tamtych kolarzy jazda przez czternaście godzin dziennie w pogoni za główną nagrodę, która była równa kilkukrotności rocznych zarobków, była alternatywą dla tyrania w polu czy w kopalni. Nie chcemy tutaj usprawiedliwiać Desgrange'a, który starał się, żeby żywot tych kolarzy był tak ciężki, jak to tylko możliwe. Kiedy w dwa tysiące, nie, w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku po raz pierwszy Desgrange wyznaczył trasę wyścigów przez przełęcze Pirenejów, po kamienistych ścieżkach wiodących przez lasy, w których były niedźwiedzie, które atakowały kolarzy, Octave Lapize, jadący po zwycięstwo, dojeżdżając do mety, krzyknął do oficjeli czekających na szczycie podjazdu: Wszyscy jesteście mordercami! Po czym zagroził, że zrezygnuje z ukończenia etapu. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku Jean Panel w pierwszym Tour de France wiodącym przez Alpy eksperymentował z przerzutką, wzbudzając tym wściekłość Desgrange'a, przez co nie ukończył wyścigu, bo też został zdyskwalifikowany. Dopiero w trzydziestym siódmym roku Czyli tuż przed drugą wojną światową, chory na raka Desgrange odpuścił i zgodził się na używanie przerzutek w Tour de France, czyli właściwie pięćdziesiąt lat po ich wynalezieniu. Takie to były wtedy akcje. Nie tylko rowery były stalowe, ale też kolarze byli ze stali. Wykorzystanie ostrego koła mają, znaleźli Japończycy i to właściwie do dzisiaj u nich trwa, ale oczywiście w iście japońskim stylu. Słuchajcie, u nich odbywają się wyścigi po torze, to się nazywa Keirin i to jest niezwykle popularny sport, chociaż to nie jest do końca traktowane jako sport, bo w Japonii funkcjonuje zakaz zakładów bukmacherskich, jeśli chodzi o inne dyscypliny sportu, a Keirin jako jedyny to są zawody, które, na których można obstawiać i ten fakt bardzo jakby wpłynął na wygląd tej, tej dyscypliny sportu. Z czego to się wzięło? Słuchajcie, po drugiej wojnie światowej niewiele osób było stać na to, żeby utrzymywać hodowlę koni wyścigowych. Rowery były dużo tańsze. No a ponieważ był ogromny głód w społeczeństwie takiej rozrywki, no to rząd zgodził się dopuścić również możliwość grania, zakładania się, obstawiania w tych wyścigach kolarskich, w tym Keirinie. I słuchajcie, to wygląda w ten sposób, że pędzą goście na rowerach po torze dookoła, jak na, jak na torze wyścigów konnych. Każdy z nich jest ubrany od stóp do głów w kombinezon innej barwy, żeby z daleka ich było widać, z wielkimi numerami. Wyglądają jak dżokeje na koniach albo jak samochody wyścigowe. To nie są zawody drużynowe. Każdy tam gra do własnej bramki, wygrywa pierwszy, najlepszy. Oczywiście w czasie wyścigu albo przed wyścigiem tam zawierane są jakieś sojusze, ale to na zasadach bardziej przyjacielskich. Oni się umawiają, jak będą jechać, ustalają jakieś taktyki, natomiast nie ma czegoś takiego jak zwycięstwo drużynowe. Żeby zostać zawodnikiem tego Keirinu, Zawodnikiem. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, bo to jest bardziej traktowane, słuchajcie, jako praca, bycie takim kolarzem niż, niż uprawianie sportu, no ale nazwijmy ich zawodnikami. To trzeba ukończyć szkołę. Jest jedna taka szkoła w Japonii, która po prostu wygląda jak obóz treningowy wojskowy. Tam jest rygor, tam się idzie bodajże na pół roku do tej szkoły. Słuchajcie, w szkole, tak jak powiedziałem, panuje rygor wojskowy. Wszyscy mają ogolone głowy na zero, wstają o czwartej trzydzieści, kładą się spać o dwudziestej drugiej, cały dzień mają wypełniony treningami, zajęciami. Są też wykłady teoretyczne z taktyki, są wykłady z etyki, z moralności, bo taki zawodnik Keirinu, no to musi mieć nie tylko mocną nogę, ale musi mieć też odpowiednią postawę obywatelską, moralną. Także jak w Japonii po prostu to jest dopięte na ostatni guzik i ci goście właściwie wyglądają wszyscy tak samo, nieźle zarabiają, jest jakiś tam specjalny system kwalifikacji, oni są podzieleni na jakieś dywizje, co pół roku się sprawdza ich wyniki, jedni spadają niżej, inni wchodzą wyżej, to ma wpływ na ich zarobki, no wszystko to jest pięknie zorganizowane. I słuchajcie, oni mm, są tak dobrzy, że mogliby się mierzyć z mistrzami olimpijskimi w jeździe torowej, ale w związku z tym, że no nie są traktowani jako sportowcy, nie są traktowani jako zawodnicy, sami siebie tak nie traktują, no to do takich konfrontacji właściwie nigdy nie przychodzi, nie dochodzi, a czasami jak ktoś do nich przyjedzie i się chce z nimi pościgać, no to zwykle z nim wygrywają, może nawet nie dlatego, że mają lepszą nogę, tylko to jest też sport taktyczny, trzeba wiedzieć, jak rozłożyć siły, kiedy zwolnić, kiedy przyspieszyć. Ci torowcy europejscy czy amerykańscy po prostu się na tym nie znają i no nie potrafią, nie potrafią tego i tym ci Japończycy, nawet jeśli są gorsi, to, to wygrywają. Także słuchajcie, to jest po prostu ostre koło, to jest, tak jak mówi tytuł tej książki, to jest globalna kultura. Jeżdżą na nich kurierzy, jeżdżą na nich e, e, kto? Wariaci, <laughs> co po niektórzy po mieście zatłoczonym wśród pieszych. E, instalują sobie niektórzy hamulce. To jest taka bardziej soft wersja ostrego koła, ale są tacy, którzy jeżdżą na czystych rowerach torowych, czyli bez hamulców. Jedyny sposób na to, żeby się zatrzymać, to jest no, wywrzeć nacisk na pedały jakby w przeciwnym kierunku, żeby rower zwolnił, albo w ekstremalnej sytuacji po prostu zablokować tylne koło, blokując korby, to też trzeba mieć do tego nóżkę. No jak się łańcuch zerwie, no to podejrzewam, że wtedy jest problem, nie wiem, to wtedy starą metodą chyba trzeba wkładać buta między, między koła, ramę i modlić się o to, żeby podeszwa wytrzymała. No słuchajcie, jak widzicie, budowa mojego quasi ostrego koła dobiega końca. Zostało nałożenie na kierownicę owijki i właściwie rower jest gotowy. No wiele tutaj składania nie było, no ale takie, taki był, taki był plan, takie było założenie. Słuchajcie, w stosunku do pierwotnego założenia, pewnie ci, co wnikliwie śledzą mój kanał, to zauważyli, troszkę zmian nastąpiło w stosunku do tego, co na początku rok temu planowałem. I tutaj w okolicach kierownicy. Po pierwsze widelec. Stwierdziłem, że ten oryginalny zagięty widelec to nie będzie dobrze wyglądało, to nie będzie wyglądało rasowo, to nie będzie wyglądało ostrokołowo i stwierdziłem, że no dobra, wydam pięć dych więcej i kupię widelec, który będzie prosty i będzie się prezentował. No i, i prosty widelec kupiłem, przyciąłem, dopasowałem i jest. Druga kwestia, miał być taki tradycyjny mostek wpuszczany, a nie jak tutaj widzicie przejście na system ahead. Dlaczego się na to zdecydowałem? Słuchajcie, nie byłem do końca przekonany, czy ta kierownica typu baran jakby podejdzie mi w tym rowerze. I chciałem mieć możliwość szybkiej zmiany kierownicy, ewentualnie na prostą albo może na te bycze rogi. No i tylko taki mostek mi to umożliwia. Odkręcam sobie tutaj dwie śrubki, ściągam kierownicę i zakładam inną, nową. Jakbym miał ten taki tradycyjny mostek, to on jest tak skonstruowany, że no bez zdjęcia owijki nie da się wyjąć z niego kierownicy. A wiadomo, że owijka raz zdjęta, no to, to już jest właściwie zmarnowana i, i nie ma co ponownie jej zakładać. No więc uznałem, że, że to będzie lepsze rozwiązanie, bardziej praktyczne w przypadku chęci zmiany kierownicy, a po drugie moim zdaniem no lepiej to wygląda. Także kierownica ta, którą Wam pokazywałem w pierwszym odcinku, to jest ta kierownica, na którą właśnie nakładam owijkę, natomiast mostek z niej zdjąłem i przeszedłem tutaj na system Ahead, no jako system nowocześniejszy i bardziej praktyczny. Słuchajcie, tak wygląda efekt końcowy. Obczajcie, napiszcie proszę w komentarzach, czy Wam się podoba, czy coś byście zrobili inaczej, jeżeli inaczej, to jak. Napiszcie mi proszę, przepraszam Was też, że tak długo to trwało, no ale różne okoliczności tutaj miały na to wpływ, nie, nie będę teraz o tym opowiadał. Jak zwykle, bardzo proszę o subskrypcję, jeśli podobają Wam się moje filmy, jeżeli chcecie oglądać moje kolejne projekty. Bardzo proszę o komentarze wszelkiej maści, negatywne, pozytywne. Na wszystkie merytoryczne komentarze staram się odpowiadać. I co jeszcze? No i zalajkujcie ten filmik oczywiście, jeżeli Wam się spodobał. A jak Wam się nie spodobał, to napiszcie w komentarzu, dlaczego Wam się nie spodobał. To będzie też dla mnie jakaś wskazówka, co zmienić w tych moich filmikach, żeby, no, żeby były lepsze, żeby każdy kolejny bardziej odpowiadał Waszym oczekiwaniom. A ja, jak zwykle, żegnam się, pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia przy następnym projekcie. Cześć. Jeszcze powiedzieć na koniec. Słuchajcie, założony miałem budżet siedemset złotych i udało mi się ten budżet utrzymać. Rower złożyłem dokładnie za siedemset złotych. Eee, Słuchajcie, nie potrzebuję kolejnego roweru. Jeżeli ten rower się komuś podoba, chciałby go mieć, jest możliwość kupienia. W opisie do tego filmu macie linka do ogłoszenia na O L X-ie. Jeżeli Wam się podoba, jeżeli go chcecie, Dzwońcie, dogadamy się jakoś, jeśli chodzi o transport. Co do ceny, to siedemset złotych to też nie jest cena ostateczna.